Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj eFootball. No bo jakby nie patrzeć, za dużo ostatnio nie ma w co grać, więc stwierdziłem, że zajmiemy się wczorajszą sytuacją. To nie może pozostać tak, jak było. I dzisiaj Milik strzela hat-tricka. Taki jest challenge. Będę grał spotkania, dopóki nie strzelę Milikiem hat-tricka za to, co się wczoraj wydarzyło. Natomiast chciałem powiedzieć tylko, że jeszcze na ławkę ląduje dwóch gości i będzie to, ponieważ są w formie, będzie to Skorupski, którego sobie przed chwilą wytrenowałem, a jak widać Fabiański jest bez formy, oraz będzie to CMF, który nazywa się Szymański. Zaraz gdzieś go tutaj złapiemy. Czekajcie, ile on ma? O, 74 obecnie. No jak widzicie, już dwie wygrane tutaj były. No to cóż, wyszukajmy sobie przeciwnika. W międzyczasie powiem wam, że odbyły się mistrzostwa, o których być może część z was nie wie. Ja wiem, bo widziałem na Twitterze już jakieś wzmianki na ten temat. Nie wiem, jakie reprezentacje były tam zapraszane. Na pewno wiem, że była zapraszana Serbia, ponieważ Roxa znowu wygrał te zawody. To były zawody krajowe. Natomiast widziałem, że był tam zapraszany też Izrael chyba, bo widziałem, że nasz Wonderkid, którego jak zwykle znowu nigdzie nie było tam widać. Nie wiem, czemu ludzie go tak nazywają, nie mam pojęcia. Był tam i no jak zwykle, wiecie, kozak w necie. <laughs> I był tam też Semy, bo on właśnie go oznaczał, to jest chyba ze Szwecji chłop, oznaczał go jako Wonderkida, ja nie wiem, co oni chyba tak piszą, żeby było, że później z tym Wonderkidem wygrali, bo inaczej tego nie kumam. No, więc wygrał znowu Roxa. Ja akurat go całkiem lubię, nigdy nie miałem żadnych tam spin, więc fajnie, no wiadomo, że jest przekoksem, więc fajnie, że mu się udało znowu wygrać. On to określił jako European Championship. Może, nie wiem, no Polska najwyraźniej tam udziału nie brała, ja nic nie widziałem o tym, chyba że brała, ale no nie, no mi nic o tym nie wiadomo, więc raczej wątpię. No i tyle. No dobra, a propos Polski, trafiamy na jakąś sowę tutaj. A kto nie wie, do czego ja nawiązuję przez ten cały odcinek, to sobie zobaczcie końcówkę meczu z Juventusu z Salernitaną. Ostatnio jest właśnie o tym głośno. Zresztą zagramy sobie, o ile Piątuś będzie w formie, właśnie piątkiem w ataku. Kurde bele. Milikus? To jest łatwe. No i patrzcie, patrzcie, jak się nim dobrze gra. I pyk. No i tak to było. I po co ja to mówiłem? Po co? Jest Puchacz, podłączył się.
There will be added time.
Założył siatę. Puchacz. Nie, ależ to by była akcja. Do Milika. Dlaczego? To on pijany? Przecież on przegrywa. Czemu on tak robi? Dawaj tą piłkę.
Będziesz mi tu machał nogą? Do kogo ty mnie masz, panie kolego? Patrzcie, jak kryje Milika. Patrzcie, jak on kryje Milika. No nie zadziałało tak, jak chciałem. Szkoda. A Krychowiak sobie tu poradzi, to jest jakiś Antony. No, mówiłem. Ps, tak to ujmę. To nie jest, wiecie, to nie jest jakiś arsenal, żeby takie bramki strzelać. Kurde, nie ma miejsca za bardzo, szkoda. Teraz. Milik. Ach, kurde bele. Trudna pozycja, żeby z tego strzelić, ale warto było spróbować. No cóż. Cóż mogę rzec? Taka sytuacja. Brawo, Milik. No, czemu takie, co to było? Piątek cię zaraz po prostu z powrotem do Salernitany wyślę, bo... Dziadu. No masz, kolejny z ławki wpuszczony. No co wy robicie? Brawo, Kasz. Brawo, Mati. Aj, ładnie, ładnie mnie teraz tu wyczyścił mój przeciwnik. No niestety, no mogłem tam... Szkoda, że tym Milikiem nie wpadło to co w słupek, to myślę, że miałbym szansę, a tak to jest za mało czasu. Żeby tutaj... Dobrze, Dawidowicz. Szkoda, że mój przeciwnik tak się na tego Milika zaczął ustawiać. Znaczy on zauważył chyba, że ja tak ciągle na niego spamuję. Widzicie, jak się ustawia, on wie, że ja do niego zagram. Milik się cieszy, ale nie ma z czego, bo to tylko 1-0. <laughs> Wiadomo, że on był zawodnikiem meczu, ale to potrzeba nam 3 bramek. Jeden to za mało. Nie znam człowieka. Zauważyłem, że jest trochę więcej czasu na spojrzenie, z kim się gra, niż wcześniej. Niesamowite. W bez... Nie wiem, po jakiemu to. No ale zobaczmy. Ważne, żeby Milik był na formie, a raczej będzie... O, no dobra, jednak nie, ale wystarczy.
Attendees, this is a children's announcement. Please keep your eyes on your children during departure at all times.
I mamy tak, Dawidowicza w formie i ja go sobie chyba wrzucę zamiast Bednarka. Mamy Skorupskiego, mamy Szczęsnego. Tak, na pewno Jóźwiak wejdzie i pójdzie standardowo tutaj na bok. No dobrze, no zagramy w ten sposób. Co my tu mamy? Też całkiem ciekawy skład, nie jakiś taki, wiecie, turbo, tylko w miarę normalny, ciekawe. Myślałem, że w dywizji trzeciej będę trafiał na trudniejsze składy, a nie jest w sumie najgorzej.
Co tu się dzieje najlepszego? Dobrze, że Puchacz wyjaśnił, ale powiem wam, że te pierwsze 8 minut dokładnie wyglądały tak, jak teraz to widzieliście. Tutaj akurat mnie ładnie wyczuł, ale straszne zamieszanie jest w tym meczu. Trochę. Dobra, Milik, wbiegaj. Oj, szkoda, że takie beznadziejne podanie, Jóźwiak. Okej. Na to liczyłem, że jak zagram wszystko w tempo, to obrońcy nie zdążą się obrócić i Milik pokazuje... Ściągaj koszulkę, Milik. Milik, ściągaj koszulkę. <laughs> Kurde bele. Szkoda, że nie mogę tego zrobić. Dobra. Jedziemy dalej. Kurczę, jaki dipping shot w ogóle. No mówię wam, no Milik jest naprawdę dobrym zawodnikiem w tej gierce. Niedocenianym, proszę państwa, niedocenianym. Ale zagrali. No i no kurczę, lecimy, tylko nie wyjdź mi z meczu. Jeden z drugim, bo jak mi wyjdzie z meczu, to będzie nieuczciwe. No dobra, mamy ostatniego przeciwnika. Widzę, że ma dosyć wysoki rating i to jest ostatnie moje podejście. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Bo to przed chwilą to było, no, hamuwa. Hamuwa, proszę państwa. Gościu wystraszył się potężnego Arka Milika, a teraz gramy ze spamerem jeszcze na sam koniec. Nie no, oni chcą mnie zniszczyć. Tyle czasu nie grałem w tą grę. I najpierw pierwszy chłop <laughs> zobaczył, że gram na Milika i zaczął kryć Milika. Drugi wychodzi w 18 minucie, a trzeci jest spamerem. I mam nadzieję, że ci na mordę tym Milikiem... To nie miało być do niego, ale spoko, dobrze wyszło. Milik? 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 Przyjął na klatę, strzelił. Co z tego, że chciałem z pierwszej? Przyjął na klatę i strzelił i to jeszcze z rykoszeta. Umiecie tak? No, pewnie nie umiecie. Ale dobrze, spamerzy powinni właśnie tak ginąć. Powinni ginąć w swoim naturalnym środowisku. Czekaj, zaraz drugą dostaniesz na łeb, dziadu.
Każdy ma jak uważa wstawić obrońców z przodu i ma grać.
Prawo grać że może sobie 17 i Haalanda prawo tak
No i niech sobie gra, ale to oznacza, że jest spamerem. Tak kończą tacy ludzie. Chopie, to już było wiadomo wczoraj, już Puchacz dawno wysłał maila wczoraj Szczęsnemu, że Messi będzie strzelał tam po długim. Teraz tu rozegramy akcję, patrzcie na to.
Milik wziął na siebie obronę przeciwnika. Patrzcie, jak on się fajnie porusza. Nie zawsze po linii prostej, tylko czasami tak obiega. Właśnie o tym mówię, że Milik, nie wiem, co oni mu zrobili, ale nim się... Ależ to zmaściłem. Nie z pierwszej piłki miałem to zagrać. I by weszło wtedy. Ale nim się naprawdę dobrze gra tym kolesiem. Patrzcie, jakie piłencje zagrywa. Aj, prawie znowu mu się udało strzelić z rykoszeta tak zwanego. Karny. No kurde bele. <laughs> Co jest? Dlaczego? Coś to Kasz zagrał! Co to było? Ja zamówię, a widzę tego lewego, zagram mu może coś, ale że lewy tak to wykończy jeszcze, nie wierzę, przecież to było idea. Patrzcie, co robią. Patrzcie, co oni robią. Patrzcie, co oni robią z tym spamerem. Dobra, może Milik to nie był. Milik w tym czasie odciągał uwagę przeciwnika, ale i tak myślę, że to było warte wykonania, że tak powiem. No kurde, no nie chcę. Nie chcę siąść, no nie chcę siąść, no patrzcie, no po prostu akurat nie chcę siąść. Są okazje, tylko... Ajajaj. No patrzcie, jak mało brakuje, no, żeby to jasny szlak trafił, krew nagła zalała. Musi być teraz. No, przyszedł profesor, to jeszcze jedna bramka i możesz leć quitować. I iść szukać spamowania gdzie indziej. Haalanda sobie na atak daj. No niestety chyba się okazało, że nasz przeciwnik przestał grać i zaraz go wywali. Nie, czemu faulowałeś? Czemu moder faulowałeś? Miałem szybko strzelić bramkę Milikiem i żeby go rozłączyło. A teraz go rozłączy i znowu będę musiał... Nie, proszę, dajcie mi piłkę. Szybko, nie rozłączaj go jeszcze, błagam. Dajcie mi skończyć akcję. Milik musi strzelić bramkę. Chyba że on zaczął grać teraz? Ta, zaczął grać. No dobra, to jeszcze może się uda. Robimy to. Puchar z Milikiem teraz, pyk. Aj, ostatni, okej. Wiedziałem, że gwizdnie. Tak samo, żeś gwizdał wczoraj. Jeszcze powinien być war i czerwona dla Milika za to. Ajajaj, nie, niestety udało mu się. Udało mu się tutaj mnie zmylić.
<laughs> Milik sobie przyjął na sprincie, bo umie. Dobra, Milik teraz. Pyk. Karny. I to jest ten moment, na który wszyscy czekali. To jest ten moment. Później to już nie ma znaczenia, ale hat-trick Milikiem będzie strzelony. Nie! Już myślałem, to ja kliknąłem, Boże. Jakby mi w takim momencie, to musi być bramka. Personal. To jest personal information tutaj. I kończymy. I nic mi więcej nie potrzeba. Spamer porobiony, pop tutaj zginął, Milik 3 bramki i tak ma to wyglądać. Proszę Państwa, zdążyłem w międzyczasie pójść na halę i wrócić i co najlepsze, zaraz po golu Milika zostawiłem pada z gałkami, wiecie, tak ustawionymi, żeby mnie nie wywaliło z meczu z nadzieją, że gościu, bo musiałem już iść po prostu, bo się umówiłem i już bym nie zdążył. I z nadzieją, że gościu nie zdąży strzelić w te 10 minut 3 bramek, a on też przestał grać i przez to go wywaliło. Takim spamerom idealnie na łeb, Milikus, zaliczone. Jeszcze brakuje mi tylko 4 punktów, więc zaraz sobie pewnie tą dywizję zrobię. No i co? Albo sobie pogramy już w dywizji pierwszej na live'ie, albo właśnie do tej dywizji pierwszej na tym live'ie. Dobijemy planowo, myślę, że w środę, w tak okolicy, ja wiem, 22, coś takiego. Ewentualnie może we wtorek, a nie, przepraszam, Liga Mistrzów. 22:30 się widzimy, tak? Gdzieś już tam pod koniec meczów. 23, 22:30, 23. Zobaczymy, czy mecze będą dobre. Tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.